Pan poseł Jarosław Sachajko. Na pewno pan coś przygotował, skoro ostatni raz pana zapowiadam. Nie, przedostatni. Przedostatni. To się proszę tu dopisać, żeby mi się wyświetliło, bo inaczej jestem starszy i zapomnę. I pamiętam o panie pośle. Bardzo proszę, panie pośle.
Panie Marszałku, nieobecny panie premierze. Składam wniosek o przerwę, informację premiera w sprawie powiązań polityków i firm deweloperskich w Warszawie.
Poseł Meysztowicz już się zgłosił.
Ten układ kosztem mieszkańców i zdrowego rozsądku zabetonuje teren w porcie żerańskim, bo liczą się tylko zyski dla swoich. Równocześnie, jak na zamówienie, uśmiechnięta koalicja zmieniła ustawę pozwalającą zmniejszyć liczbę wymaganych miejsc parkingowych nawet do zera. Jak to idealnie pasuje do inwestycji znajomych uśmiechniętej koalicji w porcie żerańskim. Po co miejsca parkingowe? Tylko blokowiska i kasa dla swoich się liczy. Rywin żądał 17,5 miliona dolarów za zmiany w ustawie. Ciekawe, co teraz w cenniku się zmieniło. Czy ktoś jeszcze wierzy w przypadek, iż nastąpiła zmiana ustawy i w tym samym czasie dopinana jest betonoza portu żerańskiego? Na zakończenie dziękuję dziennikarzom Wirtualnej Polski za nagłośnienie układu deweloperskiego w Warszawie.
A mnie pan jeszcze nie podziękował za nagłośnienie. Ale to może w piątek, panie pośle. Wniosek przeciwny pan poseł Napieralski ma, który miał być posłem Meysztowiczem, ale się zamienili. To jest... Nie, to jest poseł Napieralski, on jest ze Szczecina. Bardzo proszę.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Ostatnie godziny obiegła Polskę bardzo haniebna i groźna wypowiedź posła Prawa i Sprawiedliwości. Dzisiaj specjalnie wymienię jego nazwisko, pan Matecki, który groził i nawoływał do zabicia i zamordowania polskich funkcjonariuszy. Polskich funkcjonariuszy nawoływał i wnosił o to służby innego państwa, żeby zamordowały polskich funkcjonariuszy. To są słowa haniebne i słowa groźne. Ja bym na waszym miejscu, posłowie i posłanki PiS-u, wykluczył go z klubu. Gdzie są wasze słowa murem za polskim mundurem? Ten człowiek chce zamordować polskich funkcjonariuszy. Panie marszałku, zwracam się do pana, żeby skierować tą sprawę do komisji etyki i tego człowieka nie powinniśmy wpuszczać na salę obrad.
Jeżeli będzie wniosek do Komisji Etyki, oczywiście niezwłocznie zostanie tam przekazany. Jeżeli ja zapoznam się z tą wypowiedzią, to sam mogę też decyzję w tej sprawie podjąć. Zgłoszony został wniosek formalny o przerwę w obradach. Poddaję go pod głosowanie. Głosujemy. Kto z pań i panów posłów jest za zarządzeniem przerwy w obradach, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję.
Głosowało 431 posłów, za 200, przeciw 230, 1 się wstrzymał. Sejm wniosek odrzucił. I pan poseł Ryszard Wilk, Konfederacja. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, cała Polska od kilku dni huczy o aferze CPK. Huczy o tym, że obecny dyrektor KOWR-u nie zrobił nic, aby odzyskać działkę pod CPK, którą poprzednia ekipa sprzedała za 20 milionów złotych i owocowe tubki. Mało tego, jak informuje Wirtualna Polska, po wysłaniu zapytań szef KOWR-u udał się na konsultacje w tej sprawie do prezesa firmy, który zakupił tę działkę i dostarczał wspomniane już tubki. Tubki posła Telusa są odmieniane przez Platformę przez wszystkie przypadki, ale dokładnie tymi samymi tubkami zajadali się działacze Platformy na kampusie Rafała Trzaskowskiego. Mało tego, Rafał Trzaskowski od tej dokładnie firmy dostał sowite wsparcie w swojej kampanii wyborczej. Polacy zasługują i oczekują wyjaśnień w tej sprawie, dlatego składam wniosek o przerwę, aby zwołać Konwent Seniorów i uzupełnić dzisiejszy porządek obrad o informację pana ministra rolnictwa w sprawie, jak się okazuje, wspólnej afery Prawa i Sprawiedliwości, Polskiego Stronnictwa Ludowego i Platformy Obywatelskiej.
Dziękuję bardzo. Wniosek o przerwę niestety już był, więc nie dopuszczam wniosku przeciwnego. Pan o przerwę wnosił, tak? Nie pomyliłem się. Stefan, chwilę. Czekamy wszyscy na twoje wystąpienie, ale jeszcze chwilę. Chcę pozdrowić wycieczkę uczniów ze szkoły, publicznej szkoły podstawowej Stowarzyszenia Przyjaciół Szkół Katolickich imienia Świętego Jana Pawła w Nowakach. Pan poseł Tomasz Siemoniak zaprosił was do Sejmu. Serdecznie was witamy, ale liczna delegacja. Cieszymy się, że jesteście. Dobrego dnia tutaj z nami. I jako następny pan poseł Adrian Zandberg w Koło Razem. Bardzo proszę. Nie, nie, bo pan zgłosił wniosek o przerwę. Myśmy już sprawę przerwy rozstrzygnęli we wcześniejszym wniosku.
Wysoka Izbo, ceny mieszkań są chore, wie o tym każdy młody człowiek, który chce się wyprowadzić od rodziców. Niestety mam poczucie, że ciągle nie wszyscy rozumieją, dlaczego one są tak chore na tej Izbie. Proszę Państwa, za te ceny odpowiada w dużym stopniu spekulacja, za te ceny odpowiada w dużym stopniu chciwość najbogatszych, dlatego kilka miesięcy temu zaproponowałem proste rozwiązanie, podatek antyspekulacyjny od trzeciej kolejnych nieruchomości, który zwiększy podaż i obniży ceny mieszkań. Kiedy okazało się, że to jest popularne, kilkoro z Państwa, na przykład pani minister Pełczyńska, słownie poparło to rozwiązanie, więc my Razem uprzejmie czekaliśmy, aż pokażecie panie swoją legendarną sprawczość, bo macie w końcu ministerstwa pod sobą, legislatorów, prawników, miliony subwencji. No ale minęły miesiące, nic się nie wydarzyło, więc chyba nie ma już na co dłużej czekać, dlatego Razem przedstawia dzisiaj propozycję ustawy. Prosty mechanizm, który nie dotyka normalnych rodzin, ale tak, drodzy Państwo z Platformy, dotknie pana ministra Kropiwnickiego. Czekamy na Państwa podpisy pod tym wnioskiem. To jest taki mały test. Możecie pokazać, czy naprawdę chcecie obniżyć ceny mieszkań. Jesteśmy otwarci na wasze pomysły, ale zróbmy to w końcu.
Dziękuję. Dziękuję.
Zachęcam, zróbmy to razem.
Dziękuję. Razem. Dziękuję. Roman Fritz, Konfederacja. Bardzo proszę, panie pośle.
Szanowny Panie Marszałku.
Konfederacja Korony Polskiej, Boże, przepraszam. Konfederacja Korony Polskiej.
Tak, Konfederacja Korony Polskiej.
Poseł Roman Fritz, bardzo proszę.
Szanowny Panie Marszałku, Państwo Ministrowie, Wysoka Izbo. Wczoraj w Katowicach po południu, w godzinach popołudniowo-wieczornych odbył się gigantyczny protest, manifestacja ludzi zdeterminowanych, żeby Polskę odmienić. Górnicy, rolnicy, hutnicy, energetycy i wszystkie praktycznie branże protestowały przeciwko tej sytuacji, do której doprowadził rząd. I kto tam był spośród polityków? Czy pochylona nad losem człowieka lewica, czy tak zwana Zjednoczona Prawica? Nie. Tam była Konfederacja Korony Polskiej. W całym praktycznie składzie, prezydium. Byliście? Pojedynczy, ale my byliśmy w bardzo, bardzo licznym składzie. Proszę Państwa, wnoszę o odroczenie obrad po to, aby premier mógł nam powiedzieć, jakie ma w końcu rozwiązanie dla problemów polskiego przemysłu, który jest zaorany.
Dziękuję.
Dziękuję.
Poseł Jabłoński, bardzo proszę, z wnioskiem przeciwnym.
Dziękuję, panie marszałku. Wysoki Sejmie. Widzę lekką nerwowość po stronie Platformy, a jeszcze nawet nie wymieniłem nazwiska Dariusz Joński. Drodzy państwo, macie poważny problem z tym europosłem. On ucieka od pytań. Wczoraj poszedł nawet, drodzy państwo, do arcykapłanki propagandy w likwidacji, ale nawet w tych cieplarnianych warunkach nie był w stanie odpowiedzieć na proste pytania. Czy za jego garnitur, za okulary, za samochody w kampanii, za telefon, czy płacił on, czy płacił przestępca? Dariusz Joński zasłania się swoją rodziną, złodziej z Łodzi. Andrzej R. zeznał, że to on wręczał Dariuszowi Jońskiemu korzyści majątkowe. Ja zgłaszam wniosek przeciwny, bo tutaj natychmiast powinien wyjść Donald Tusk i powiedzieć dzisiaj, co zamierza zrobić, bo on powinien być co najmniej zawieszony w prawach członka Platformy Obywatelskiej, chyba że takie są wasze standardy, że to jest u was standard, że złodziej z Łodzi wręcza komuś korzyści majątkowe.
Dziękuję bardzo.
I mam nadzieję, że również prokuratura to wyjaśni, bo to są twarde zeznania złożone na protokół.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Zgłoszony został wniosek formalny o odroczenie posiedzenia. Poddaję go pod głosowanie. Głosujemy. Kto z pań i panów posłów jest za odroczeniem posiedzenia, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję.
Głosowało 429 posłów, za 51, przeciw 372, 6 wstrzymało się od głosu. Sejm wniosek odrzucił. W imieniu klubu Prawa i Sprawiedliwość pani poseł Katarzyna Sójka. Bardzo proszę. Później pan poseł Sławomir Ćwik. Bardzo proszę.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo.
Ale zgodnie z prawem. Wy też możecie.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Znieczulica tego rządu na cierpienie chorych jest niewyobrażalna. Szpitale dzisiaj realnie przestają przyjmować pacjentów i nie mówimy już o kolejkach czy miesiącach oczekiwania. Mówimy zdecydowanie o tym, że pacjenci, również onkologiczni, mają wrócić za rok. To słyszą dzisiaj w szpitalach. Jesteście absolutnymi kłamcami wyborczymi. A dzisiaj na ten dramat pani minister absolutnie nie reaguje. Minister zdrowia w rządzie Tuska zamiast dzisiaj działać, mówi, że 30% szpitali w Polsce to nadmiar i że nie są potrzebne. A w SOR-ach i izbach przyjęć chcecie wstawić położną, żeby odbierały porody. To brzmi jak wasz kiedyś program pani Leszczyna, Sznur. Tak mniej więcej to brzmi. To jest skandal. Nie dajecie pieniędzy na leczenie, a tak naprawdę pod pozorem reorganizacji szpitali dążycie do i zmierzacie do likwidacji tych szpitali. To jest destrukcja.
Dziękuję.
Państwo potraficie w różny sposób robić burzę polityczną, a nie potraficie dzisiaj wystąpić w imieniu pacjentów i w imieniu ich potrzeb i ich dramatu.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo pani poseł. Dziękuję bardzo pani poseł. Dziękuję bardzo. Pan poseł Sławomir Ćwik, Polska 2050 i później pan poseł Jarosław Rzepa, PSL. Proszę bardzo. A później poseł Zembaczyński.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Panowie Premierzy, Panie i politycy z Prawa i Sprawiedliwości. Oficjalnie obiecywaliście Polakom Centralny Port Komunikacyjny, ale w praktyce skrót CPK rozwinęliście jako centralny przewał kasy. Zarządzający CPK, na który wydaliśmy kilkaset milionów złotych, okazało się, że nawet tej przysłowiowej łąki nie potrafił dopilnować. Pozwoliliście na sprzedanie 160 hektarów państwowej ziemi, która miała być przeznaczona bezpośrednio pod tory CPK, pod miasteczko logistyczno-przemysłowe, którą trzeba było przeznaczyć na zwrot, wymianę wywłaszczanej ziemi innym rolnikom. Wy sprzedaliście tą działkę zaprzyjaźnionemu multimilionerowi. Zwykłych Polaków chcieliście wywłaszczać, a tutaj sprzedaliście działkę, którą eksperci szacują dzisiaj na 400 milionów złotych za 1/20 wartości. Ale mam dobrą informację. Ten rząd sprawę już wyjaśnił i ta działka wróci do Skarbu Państwa.
Dziękuję. Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Poseł Jarosław Rzepa, PSL, Trzecia Droga. Proszę bardzo.
Szanowny Panie Marszałku, Panie Premierze, Wysoka Izbo! Pierwszy wniosek formalny o stwierdzenie kworum. Natomiast dobre wiadomości dla Prawa i Sprawiedliwości, szanowni państwo. Dobre wiadomości dla was. Po pierwsze, zapoznajcie się z tym dokumentem, audytem z 10 kwietnia. Tam wiele waszych nazwisk jest. Ale i druga dobra wiadomość. Kolejny audyt będzie jeszcze bardziej szczegółowy, szanowni państwo. Panie ministrze Kowalczyk, kupił pan halę za 60 milionów. Panie ministrze Romanowski, za 15 milionów pan ją wysprzątał. A gdzie jest główny bohater afery ośmiornicy pisowskiej, pan Telus? Nie ma go? Zawsze tutaj był, szanowni państwo. Wiedział dokładnie, za co kupował i kiedy, 24 godziny. Szanowni państwo, wszyscy zostaniecie na to dokładnie rozliczeni. A panie ministrze Krajewski, ja mam nadzieję, że dostaniemy informację, kiedy ta działka wróci, bo tak trzeba zrobić, szanowni państwo. Zrobiliście przekręt, my to naprawimy.
Kto płaci 15 milionów za sprzątanie? Bo wie pan, ja właśnie pracę tracę, bo to naprawdę są imponujące stawki. Naprawdę szanuję. Aha, bo jeszcze był wniosek przeciwny. Pan poseł Horała, proszę bardzo. 15 milionów to bym...
Szanowni Państwo, mówicie o zaprzyjaźnionym multimilionerze, no zaprzyjaźnionym, ale z wami. Wraz z rodziną wpłacił 200 tysięcy żywą gotówką na kampanię Trzaskowskiego. Jego firma sponsorowała Campus Polska. Pan minister Lasek mówi, że się w kwietniu dowiedział, że ta działka jest prywatna, a po pół roku świadomie swoją decyzją przedstawia nową strategię zagospodarowania otoczenia, które centrum magazynowe lokuje na tej prywatnej działce, przysparzając jej właśnie tego wzrostu wartości. Pan Smolarz z PSL-u kłamie w oświadczeniu KOWR-u 27 października, że nie może odkupić tej działki, podczas gdy w księdze wieczystej, w akcie notarialnym jest 8 warunków, pod którymi może odkupić. Rozliczcie się z tej afery, kiedy będą u was nie zawieszenia, ale dymisje. Przede wszystkim Smolarza i Laska. Dziękuję.
Ale przyznacie też państwo, że logistykę miał dobrą, że tych na przykład musów z Telusem na kampus nie wysłał, bo to by było rzeczywiście trudne. Przystępujemy do stwierdzenia kworum. Proszę o naciśnięcie przycisku w celu potwierdzenia obecności na posiedzeniu. Widocznie system uznał, że nie chce naszej obecności na posiedzeniu po tych wnioskach formalnych. Każdy, którego stan świadomości wskazuje na to, że jest obecny, nacisnął, więc dziękuję. Jaka piękna liczba. Jest nas 424, 424. Bardzo się z tego cieszę. Jest kworum. Pan poseł Witold Zembaczyński w imieniu Koalicji Obywatelskiej.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, ja muszę złożyć bardzo doniosły wniosek. To jest wniosek importowy o import Zbigniewa Ziobro z Węgier. Panie prezesie, no w innym wypadku okaże się, że PiS to jest partia zewnętrzna, że to jest ekspozytura Fideszu, a od Fideszu już tylko jeden krok do jednej Rosji. Także może by pan po zapoznaniu się z tym wnioskiem o uchyleniu immunitetu Ziobro, to jest naprawdę srogi temat, kilkaset stron, importował pana ministra do Polski, bo to 2 lata temu tutaj Zbigniew Ziobro grzmiał do naszej sali, żebyśmy się nie okazali fujarami. Może by pan, panie Ziobro, powtórzył dzisiaj te słowa. Natomiast 26 kwietnia w 2018 roku Zbigniew Ziobro mówił o tym, że białe kołnierzyki nie mogą się ukrywać, zawiadamiać prokuratury o kolejnych ich brakach stawiennictwa, przebywając gdzieś w jakichś kurortach. Mówił też, i tu cytat, że nie mogą wysyłać zawiadomień o tym, że chorują i że leżą w szpitalu, bo to jest wprowadzanie prokuratury w błąd. To jak będzie, panie prezesie? Importuje pan Zbyszka na rozprawę? Dziękuję.
Ale fuja... Naprawdę ktoś jakiś mówił, że jest fujarą? Ja na przykład jestem organem. Tak, pani poseł? Ale z wnioskiem przeciwnym do importu Zbigniewa Ziobro? Nie. Nie, nie, pani poseł. Był wniosek, znaczy był wniosek bez wniosku i teraz nie wiem, czy w sprawie importu Zbigniewa Ziobro, bo pan nam może wytłumaczy, pan minister, czy to jest w ogóle dopuszczalne z punktu widzenia przepisów. Pan minister Krajewski chciał zabrać głos. Wszyscy gotowi? Można zaczynać? Pan poseł minister Stefan Krajewski.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Nie ma żadnej wspólnej afery. Jest afera PiS-u, którą rozliczymy. Podziękować trzeba panu posłowi Horale, że upomniał się do KOWR-u o tę działkę, żeby jej nie sprzedawać. Tylko czemu 8 grudnia napisał to wezwanie? Może być czemu, może być temu. Spokojnie, panowie. Dlaczego to pytanie zadaję 8 grudnia, choć doskonale wie, że działka 1 grudnia została sprzedana? Gratuluję skuteczności, panie pośle. Odzyskamy działkę, którą sprzedaliście. Celowo sprzedaliście, mówiliście, ziemia nie może być sprzedawana, będziemy blokować. Nic nie zablokowaliście, bo tam, gdzie chcieliście sprzedać, to to zrobiliście skutecznie, zapisując warunki, po spełnieniu których można tą działkę sprzedać. Dzisiaj przy dobrej woli obu stron chcę poinformować Wysoką Izbę, że Dokonaliśmy porozumienia stron, dokonaliśmy... Nie, Smolarz jeszcze musi rozliczyć tych, którzy te decyzje podejmowali, tak żeby wsadzić do więzienia tych, którzy złamali prawo. Szanowni Państwo, to nie może być, dlatego żeby odzyskać tę działkę i odzyskamy działkę, odstępują strony od tych warunków. Na podstawie tego będzie można swobodnie odkupić tę działkę za pieniądze, które wtedy były wydane przez KOWR. Chcieliście podwyższyć dwudziestokrotnie wartość tej działki. Ktoś pewnie by z PiS-u te pieniądze przytulił. Ale psikus, nie będzie tych pieniędzy dla działaczy PiS-u. Odzyskamy te pieniądze, jak i rozliczymy kolejne afery PiS-u. To są miliardy, bo mówimy o 20 milionach za działkę. Trzeba to odzyskać, trzeba to rozliczyć, ale to są miliardy złotych wydane głównie w ciągu działalności trzeciego rządu pana premiera Morawieckiego. W ciągu 2 tygodni 75 milionów na fundusz inwestycyjny, alternatywny fundusz inwestycyjny 30 listopada, 1 grudnia akt notarialny na działkę. Jest mnóstwo spraw, które toczą się w tej chwili w prokuraturze, zgłaszane sprawy kolejne i mam nadzieję, że szybko będziemy mogli z tego miejsca poinformować, jak zostali ukarani ci, którzy nie tylko kradli niezgodnie z procedurami, jak mówił pan poseł Horała, ale tych też, którzy chcieli ukraść, zmieniając te procedury pod siebie. Rozliczymy te pieniądze, pieniądze wrócą do budżetu i pieniądze mamy wydać na rozwój Polski, a nie na rozwój polityków PiS-u. Dziękuję bardzo.
Nie, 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 nie ma opcji, panie pośle, nie. Nie, polemizujcie dalej, ale nie już, tu już nie tutaj. Mamy jeszcze trzy głosowania, dwa wnioski o odrzucenie w pierwszym czytaniu i zmiany w składach komisji. Przystępujemy do rozpatrzenia punktu pierwszego.